Witam wszystkich w kolejnym filmie. Dzisiaj pokażę Wam, jak będę wymieniał wtryskiwacze. Mam dwa nowe, nowe. Po regeneracji używane, ale zregenerowane. Zamówiłem sobie. Tak jak widzieliście na teście u mnie przelewowym, dwa wtryskiwacze wyszły bardzo źle. Jeden wyszedł naprawdę tragicznie, drugi w miarę jeszcze w granicach normy, ale też go wymienię. Także zamówiłem sobie takie z odzysku, można powiedzieć, ale po regeneracji sprawdzone. Dostałem też certyfikat, także powinny być ok, ale dla pewności po wymianie jeszcze raz zrobię test przelewowy na nich i zobaczę, czy są równo z innymi. No dobra, nie przedłużam filmu, lecimy pod maskę i bierzemy się za wymianę takiego wtryskiwacza. W pierwszej kolejności zrobię sobie tutaj miejsce. Tutaj pościągałem sobie przewody już ze świec, żeby gdzieś przypadkiem ich nie złamać. Odkręcę sobie filterek, tak jak zawsze, i lecimy z wymianą. Filterek mam ściągnięty. Będę wymieniał ten wtryskiwacz i ten. Pierwszy i ostatni. Tak jak widzicie, tutaj powymieniałem sobie niektóre wężyki na przeźroczyste. Stare już się łamały strasznie. Ale przejdźmy do wtryskiwaczy. Tutaj te końcówki trzeba ściągać zasilające. Tam jest kluczyk Torx. Za chwilę go poszukam. Po, powroty, przelewy trzeba też pościągać. Ściągnę sobie ze wszystkich, żeby mi ta rurka nie przeszkadzała. Z przodu tak samo. I lecim z wymianą.
Kluczykiem siedemnaście teraz musimy odkręcić przewody paliwowe. Kluczyk Torx T czterdzieści pięć. Poszło. Jest taka łapka, która nam trzyma tam. E, tutaj w koło wtryskiwacza należy oczyścić, żeby tam nam nic nie poleciało, żaden pył. Zobaczymy, czy będzie chciał luźno wyjść, czy trzeba będzie go wybijać. Jak na razie siedzi ciasno. Tutaj każdy wtryskiwacz, zobaczcie, ma takie nacięcie i na to nacięcie pasuje kluczyk czternaście dokładnie. Także spróbuję go tam poruszać tym kluczykiem czternaście.
Może się ruszy, a jak nie, to trzeba będzie pomyśleć o wybiciu go. Ruszył się. O. Podkładki, żeby nie zgubić. Tak wygląda gniazdo. Trzeba będzie w środku wyczyścić jakimś wacikiem. Dokładnie. Ja to zrobię tak, że chusteczka nawilżana na kluczyk, taśmą zabezpieczona i poobracam dookoła. Do chusteczki nawilżanej się wszystko przykleja ładnie. No, widzicie? Już w środku gniazdo prawie czyste. Jeszcze wymienię raz chusteczkę i takim sposobem przejadę ze trzy cztery razy i będziemy wkładać nowy wtryskiwacz. Ok, gniazdo mam wyczyszczone. Podkładkę, która była pod wtryskiem, należy, jeżeli jest dość mocno zużyta, wymienić na nową. Jeżeli jeszcze jest w miarę dobra, no to trzeba ją dobrze wyczyścić. Także ja trochę ją teraz przeczyszczę. Nie jest jeszcze dość mocno tutaj wybita na środku, powinno być takie wgłębienie. Jak widzicie, taki rancik dookoła. Tu u mnie ten rancik ma może z jedną dziesiątą milimetra. Zobaczę, może później zamówię sobie, to powymieniam na wszystkich. Na razie założę starą. Podkładkę mam wyczyszczoną. Robię to tak, że nakładam ją na kluczyk do samego końca. Przytrzymuję palcem, kluczyk wkładam do dziury i wtedy ją puszczam na dół.
Podkładka ładnie wpadła do gniazda. Dodatkowo jeszcze z takim smarem grafitowym sobie posmaruję wtryska, żeby później łatwiej wychodził. On jest do sześciuset stopni Celsjusza, także nie powinno się zapiekać. No i wkładamy teraz nowego wtryska. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzał. No i w odwrotnej kolejności łapka i śruba. To musi być naprawdę mocno dokręcone.
Wtrysk mamy włożony nowy. Dodatkowo teraz tutaj do tej dziurki wleję trochę ropy. Może być też olej. Chodzi o to, że teraz mamy tutaj pusty wtrysk i przy odpalaniu, żeby ten wtryskiwacz nie chodził nam na sucho. Będę musiał go troszkę przekręcić. O, żeby tutaj ładnie do gniazda spasowała rurka teraz. Także troszkę za bardzo go w tą stronę dałem. No i zakręcamy te wszystkie śrubeczki, podłączamy i sprawdzamy, jak będzie palił. Ok, mam już tutaj spasowane, jeszcze trzeba tylko podokręcać te wszystkie śruby, żeby to było ciasno, pewnie. Wymienię sobie jeszcze pierwszy takim samym sposobem, jak widzieliście. Przy okazji, jak już mam tutaj rozkręcone, to sobie wymienię drugi i będziemy odpalać. Ok, wtryskiwacze wymienione. E, idę odpalać, ale najpierw założę jeszcze sobie filtr. Poskładam to wszystko do kupy i zobaczymy, jak będzie sobie pracował. Test przelewowy zrobię jutro, dzisiaj już nie mam czasu nowych wtryskiwaczy. Dzisiaj zobaczę, jak będzie odpalał, czy jest jakaś różnica. No dobra, wszystko mam poskręcane, wtryski wymienione. Miałem u siebie to szczęście, że robota poszła szybko. E, wtryski nie były zapieczone, ponieważ półtora roku temu były wyciągane przez pseudofachowców, którzy zrobili mi pseudoregenerację, przez co e, musiałem wymienić drugi raz wtryskiwacze. Zobaczymy, jak odpali. E, wszystko mam poskładane. Chyba troszkę jeszcze zapowietrzony, chociaż odpowietrzyłem wtryskiwacze.
Odpalił. Także wtryskiwacze chyba chodzą. Odpowietrzył się już. Żeby odpowietrzyć wtryskiwacze, należy na popuszczonych nakrętkach, które doprowadzają paliwo do wtryskiwacza, przykręcić kluczykiem. Samochód nam nie odpali, ponieważ nie będzie ciśnienia robiło, ale paliwo będzie się mniej więcej wylewać troszkę. Jak zacznie się wylewać, trzeba zakręcić z powrotem na hama śrubki i mamy odpowietrzone wtryskiwacze. Samochód odpalił. W miarę chodzi równo. Zobaczymy jutro, jak wyjdzie test przelewowy nowych wtryskiwaczy. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrowionka.